Dobry wieczór Państwu. Rozpoczynamy konferencję prasową po meczu Raków Częstochowa, Korona Kielce, wynik jeden do zera. Jest z nami na początku, dziś trochę wyjątkowo, trener zwycięskiej drużyny Dawid Szwarga. Panie trenerze, poprosimy o komentarz po tym spotkaniu.
Na temat meczu powiem tylko krótko. Uważam, że zasłużyliśmy na to, żeby być, żeby być dzisiaj zwycięzcą. Oczywiście okoliczności tej bramki zbudowały odrobinę napięcia. Natomiast w przebiegu całego spotkania uważam, że byliśmy zespołem, który, który kreował więcej sytuacji i był bliżej strzelenia tej, tej bramki, którą, którą właśnie strzelił. trzydzieści sześć spotkań za nami w przeciągu bardzo krótkiego okresu czasu. Zagraliśmy właściwie cały sezon w jedną rundę. Jest to olbrzymie doświadczenie dla całego klubu. Dla mnie jako trenera, dla sztabu szkoleniowego, zawodników, jak i całego pionu organizacyjnego, jak umiejętnie to połączyć, jak umiejętnie co, co robić dobrze, tak aby być powtarzalnym co trzy cztery dni, tak aby mm, minimalizować mecze, w których mm, dziękuję bardzo całemu sztabowi szkoleniowemu za to, jak pracowali, bo, bo pracowali bez wytchnienia mm, i myślę, że będą wspominać ten okres bardzo, bardzo długo i ich spektrum zrozumienia tego, co to znaczy ciężka praca, się znacznie poszerzyło. Dziękuję zawodnikom. Wielu zawodników grało część meczów z urazami, kilku graczy z naprawdę poważnymi urazami. Nasza sytuacja kadrowa była bardzo dynamiczna w tej rundzie i, i tego potrzebowała po prostu drużyna. Poświęcenia i takie poświęcenie ci zawodnicy, większość zawodników w tej rundzie dla drużyny oddała serce, ale nie tylko i wyłącznie zaangażowanie, nie tylko i wyłącznie pracę fizyczną, ale również właśnie serce. Dziękuję pionowi organizacyjnemu za, za to, że, że pomagali nam czuć się jak w domu w Sosnowcu, za to, że e, pracowali tutaj na co dzień i, i pozwalali nam choćby trenować w tych warunkach, e, które, które tutaj mamy na dobrym poziomie, bo, bo ostatnie dni to, to znowu powrót na naturalną murawę, również dzięki, dzięki właśnie takim osobom z drugiego, trzeciego planu. Myślę, że świetne doświadczenie za nami. Oczywiście jesteśmy świadomi tego, że nie we wszystkich meczach pokazaliśmy pełnię swoich możliwości, ale z drugiej strony te okoliczności, o których mówiłem wcześniej, miały ogromny wpływ na to, że w niektórych momentach rundy trudno nam było zachować taką stuprocentową regularność. Pomimo to jesteśmy dalej w grze, zarówno o Puchar Polski, jak i o Mistrzostwo Polski i teraz zrobimy wszystko, aby dobrze się przygotować do kolejnej rundy. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Jeżeli są pytania, to poprosimy o podniesienie, podniesienie ręki w górę. Przemysław Pindur.
Dobry wieczór, panie trenerze. Na początku zdrowych i wesołych świąt dla pana i dla całej najbliższej rodziny. Pierwsze pytanie, chciałem się zapytać, jakby pan mógł scharakteryzować nowy nabytek Rakowa, bramkarza Muhamada Sahinowicza. I drugie pytanie, już tak trochę nieszczęsny ten rzut karny. Jak to wygląda hierarchia strzelców rzutów karnych w Rakowie? Jak to jest?
Tak, Sahinowicz, Mohamed Sahinowicz to jest bramkarz o profilu, jakiego szukaliśmy, czyli zawodnik eksplozywny, zawodnik szybki na linii, zawodnik, który dobrze gra nogami, no ale przed nim bardzo, bardzo dużo pracy, żeby wdrożyć się do Rakowa pod kątem zasad modelowych, pod kątem współpracy z blokiem obronnym, pod kątem naszych zachowań, jakie my oczekujemy od bramkarza. Jak i pod kątem fizycznym. To też jest element, w którym Muhammad musi się wzmocnić i musi wejść na, na wyższy poziom. Jeżeli chodzi o rzuty karne, to zawsze jest tak, że jest trzech zawodników wyznaczonych. Najczęściej jest to napastnik. W tym meczu był również Fran i, i Nowy. No i ta trójka wewnątrz decyduje o tym, kto, kto ten rzut karny będzie wykonywał. Zdecydował, zdecydował Piasek o tym, że weźmie to na siebie. Wziął tą odpowiedzialność na siebie, okazał się nieskuteczny. Natomiast no już nie, nie tacy zawodnicy nie strzelali karnych jak, jak Fabian, więc oczywiście szacunek za próbę wzięcia odpowiedzialności, ale finalnie no nie była ona skuteczna.
Prosimy o kolejne pytania. Iwo Mandrysz.
Panie trenerze, jak będzie wyglądać ten okres między dzisiejszym meczem a wyjazdem na obóz w Turcji?
Tak, zawodnicy teraz mają około dziewięć, dziesięć, jedenaście dni wolnego, w zależności od gracza, ile minut rozegrał w tej rundzie. Następnie gracze wracają do pracy w swoich miejscach zamieszkania, mają bardzo szczegółowo rozpisany plan okresu przejściowego, tak aby dwunastego stycznia zameldować się w Częstochowie w pełni gotowym do treningu piłkarskiego na pełnej intensywności, bo nie będzie żadnego, żadnego wdrażania, tylko od razu będziemy chcieli rozpocząć pracę na wysokich obrotach i dwudziestego wylatujemy na obóz, gdzie rozegramy trzy mecze kontrolne.
Czy są jeszcze jakieś pytania, drodzy Państwo? Artur Kucharski z przodu tutaj. Do mikrofonu, Artur, jak mogę prosić.
Gratulacje za zwycięstwo, natomiast ja bym chciał zapytać jedną rzecz. Kończy się rok, to czas podsumowań i życzeń. Jaki to był rok ten mijający dla pana i czego życzyłby sobie pan w nowym roku? Dziękuję.
Sentymentalnie się zrobi, jak zacznę wspominać ten rok. Myślę, że nie spodziewałbym się, siedząc tutaj dwa lata, przychodząc tutaj do klubu, że tak dużo się wydarzy w ten jeden rok, bo wydarzyło się bardzo dużo, zaczynając od Mistrzostwa Polski, pierwszego Mistrzostwa Polski dla Rakowa i, i to w takim stylu zdecydowanym jako członek sztabu szkoleniowego. Następnie udział w finale Pucharu Polski, który uważam, że pomimo braku zwycięstwa również jest czymś dużym, bo w Pucharze Polski nie przegraliśmy już od kilku edycji.
<clears throat> Nie licząc oczywiście rzutów karnych. No i finalnie ta, ta przygoda w europejskich pucharach i łączenie europejskich pucharów z, z rozgrywkami Ekstraklasy i Pucharu Polski. Myślę, że dla każdego trenera rozegranie tak dużej liczby w tak krótkim czasie to będzie doświadczenie, o którym, o którym można wspominać, które można wspominać latami i pewnie tak będzie również w moim wypadku. Życzenia. Eee, jeszcze nie wyszedłem z pracy. Myślę, że życzyłbym sobie tego, aby Raków nadal pokazywał to, co pokazywał również w tej rundzie, czyli, czyli dobrą organizację gry, czyli charakteryzował się swoim takim D N A, które doprowadzi nas do, do walki o najwyższe cele. Nie będę tutaj oczywiście klasyfikował i mówił o konkretnych trofeach, wszyscy wiedzą, o co walczy Raków, natomiast my się musimy skupić na tym, co ma wpływ na wynik, co jest przyczyną osiągnięcia dobrego wyniku i wtedy jestem przekonany, że, że kibice, którym również życzę oczywiście wesołych świąt, będą zadowoleni i usatysfakcjonowani w nowym roku z gry Rakowa.
I tym akcentem, drodzy Państwo, kończymy tę pierwszą część konferencji. Za moment część druga, bo już widzę, że za drzwiami czeka nasz kolejny gość. Dziękujemy.
Dziękuję.
W drugiej części konferencji prasowej jest z nami trener drużyny gości, pan Kamil Kuzera. Panie trenerze, poprosimy o pomeczowy komentarz, a później przejdziemy do pytań z sali.
Dobry wieczór. Wiedzieliśmy, z jakim zespołem dzisiaj się mierzymy, wiedzieliśmy, jaki, jak ten mecz może wyglądać, wiedzieliśmy, jak mocno będzie zdeterminowany przeciwnik. Mieliśmy plan na ten mecz bardzo dobry. Realizowaliśmy go bardzo dobrze, wiadomo, że z delikatnymi błędami, ale grając z takim przeciwnikiem te błędy mm, się przytrafiają. E, zarządzaliśmy bardzo dobrze tym meczem i swoje sytuacje doprowadziliśmy do tego, żeby, żeby zdobyć gola. Niestety nieuznany. Za chwilkę dostaliśmy e, gola w drugą stronę i, i powiem tak. Czasami po prostu pewnych rzeczy nie rozumiem, które się wydarzają i po prostu zdarzają się i, i musimy wyciągać wnioski, bo sytuacja, która dzisiaj miała miejsce przed stratą naszej bramki, ja wiem, że V A R interweniuje po skończonej akcji i tak dalej, i tak dalej, ale niestety ja wprowadzam zmiany po to, żeby mojemu zespołowi ułatwić sytuację i tak też dzisiaj zrobiłem. Po to dzisiaj przyszedłem na piątkę, żeby zabezpieczyć sobie boczne strefy plus mocno doładować środkową strefę i tą strefę miałem bardzo dobrze doładowaną. W momencie odbioru piłki mój zawodnik biegł, sam bez piłki został kopnięty, przewrócony. Siłą rzeczy nie było go w tej strefie, w której być powinien. Przeciwnik tą strefą się dostał do, pod naszą bramkę, z tego uzyskał rzut rożny. Fajnie. Tylko Tylko jak my mamy rozmawiać, bo co ja mam powiedzieć tym chłopakom w szatni, którzy dzisiaj wyszli, mega ciężko pracowali na to, żeby, żeby tutaj zapunktować. Zostawiam może wszystkich z oceną tego wszystkiego. Na koniec chciałbym wszystkim życzyć spokojnych świąt, zatrzymania się w tym wszystkim, troszeczkę refleksji, odpoczynku i ładowania baterii na, na nową rundę. Dziękuję.
Dziękuję trenerze. Jeżeli są pytania na sali, to poprosimy o podniesienie ręki w górę. Ja będę wskazywał. Poproszę tutaj mikrofon. Proszę o przedstawienie się, zadanie pytania.
Dzień dobry, Rafał Szymczyk, Polskie Radio Kielce. Trenerze, chodzi panu o tę sytuację z Daliborem Takaczem, który był faulowany, tak?
Tak jest.
Rozmawiał pan z sędzią Musiałem na ten temat?
Rozmawialiśmy, no po prostu uważamy, że to się wszystko szybko wydarzyło, natomiast to jest na, na oczach wszystkich i e, ja rozumiem, gdy sytuacja nie ma wpływu, ale musimy być po prostu na przyszłość czujni, bo to po prostu niweczy pracę, ciężką pracę i, i otwiera sektory przeciwnikowi w sposób, który, który my nie chcemy. No i wiedzieliśmy, że będziemy mieć problem, jeżeli tego nie będziemy mieć. Do momentu, kiedy to mieliśmy, było wszystko w porządku i <sighs> to wszystko.
Dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Przemysław Pindor, prosimy.
Dobry wieczór, panie trenerze. Przemysław Pindor, Gazeta Częstochowska. Ja się chciałem zapytać o takiego zawodnika jak Ksawier Dziekoński, rezerwowy bramkarz Korony obecnie. Jakie plany ma Korona i sztab szkoleniowy bez tego zawodnika, który jest wypożyczony do końca sezonu z Rakowa? Dziękuję.
Xavier jest wypożyczony do końca sezonu. Mamy pewne, pewne zapisy kontraktowe, które, które możemy aktywować w jedną i, i w drugą stronę i, i takie decyzje co do tego będziemy podejmować na pewno po rozegranym sezonie.
Witam, Michał Gajos, Radio M Kielce. Trenerze, troszeczkę poza tym meczem, ale, ale wypada dopytać o Ronaldo Deaconu, dzisiaj nieobecny w kadrze, to potwierdza jakby te plotki, które się pojawiają na, na jego temat, że jest raczej jedną nogą poza klubem, czy może to kwestie jakieś zdrowotne, które w ostatniej chwili wypadły? Dziękuję.
Ronaldo Deaconu moją decyzją został niezabrany na, na dzisiejszy mecz. Na tą chwilę tylko tyle Państwu mogę powiedzieć i zobaczymy, co z tej sytuacji dalej wyjdzie.
Prosimy o kolejne pytania, jeżeli są.
Proszę śmiało.
Maksymilian Kokot, Często Sportowa. Panie trenerze, dzisiaj fantastyczny występ Konrada Forenca w bramce, podobnie jak tydzień temu we Wrocławiu. Czy tymi dwoma spotkaniami przekonał, przekonał pan do siebie? I czy zmieni się hierarchia w bramce Korony Kielce?
Czy zmieni się hierarchia? Hierarchia jest cały czas taka sama. Broni ten, który jest w dobrej dyspozycji. Konrad skoczył na ostatni, na ostatni jakby etap rozgrywek i wywiązał się z tego dobrze. Tylko tyle mogę powiedzieć.
Już chyba nie widzę więcej pytań. A jeszcze pan Iwo Mandrysz. To tak tytułem końca, panie Iwo.
Panie trenerze, czy są jakieś ustalenia odnośnie terminu tego zaległego meczu Korona-Raków? Bo zarówno Korona, jak i Raków pozostają w grze o Puchar Polski jeszcze.
E, tak, są tam, pojawiły się dwa terminy, bodajże jeden na luty, drugi na marzec i, i myślę, że w najbliższych dniach to już dopniemy, tak, bo to muszą być o dwie strony. Tego się trzymajmy, że, że musimy się tutaj dobrze porozumieć.
Już chyba więcej pytań nie widzę, drodzy Państwo, ponieważ to ostatnia konferencja w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, to dziękujemy za współpracę. W zakończonym roku życzymy Państwu wesołych świąt, miłej pracy jeszcze dziś wieczorem. Do zobaczenia.